Cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki, no i zapraszam Was na recenzję zestawiku Upadek Mistrza. W tym roku wszyscy fani takich dżunglowych, delikatnie bagiennych, roślinnych klimatów mogą być naprawdę ukontentowani, no gdyż mamy e, samo LEGO City dżungla oraz właśnie takie gdzieś tam smaczki. Nie wiemy, co to za wejście, czy jakaś leśna świątynia. Wiemy za to, że ten secik kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, jeżeli chodzi o cenę katalogową, i ma cztery minifigurki, którym się oczywiście dokładnie, solidnie przyjrzymy. Zapraszam. No pięknie, pięknie to wygląda, ten mostek i gdzieś tutaj te drzwi, wrota do dziwnego budyneczku piaskowego, o którym nie za bardzo cokolwiek można na ten moment powiedzieć. Weźmy sobie te minifigureczki, żeby nam nie przeszkadzały w oglądaniu całej tej konstrukcji. Tutaj na tym moście są takie techniksowe niebieskie piny, dzięki którym możemy wczepić nasze minifigi, no właśnie na te drewniane kładeczki. Szkoda, że nie mogli się pokusić o e, piny w takim kolorze, w jakim jest płotek. Myślę, że to by nie było takie znowu szaleństwo ze strony LEGO, no bo dziwnie to wygląda, jak nikogo tutaj nie ma na tym mostku. I przyjrzyjmy się, jakby można się tutaj dostać. No po pierwsze, wchodzimy sobie gdzieś tutaj po tych wypustkach skalnych, jest ok. Mamy takie ciekawe gdzieś tam rzeźby skorpionów, które się ruszają. Te właśnie latarnie, pochodnie, czasze z ogniem. Świetnie, świetnie to wygląda. No i przechodzimy sobie po tym mostku. To jest chyba ten element, z którego też można zrobić gąsienicę do jakichś pojazdów, czołgów. Oczywiście LEGO nie wypuszcza czołgów, ale jakby ktoś chciał, no to tu by się można było zaopatrzyć w trochę tych elementów, żeby sobie pokombinować. Oczywiście na dole jest nieco wody. Tak sobie pomyślałem, jak składałem sobie ten secik, że obecnie takie niebieskie płytki, one są w cenie, bo one nieczęsto chyba występują w jakichś zestawikach. Jeżeli obrócimy sobie tutaj z tej strony ten model, widzimy jakąś ukrytą jaskinię, gdzie niegdzie zwisają jakby jakieś stalaktyty, no a może to są jakieś miecze, trudno powiedzieć. No ten model oczywiście z tej strony raczej nie jest do oglądania, wygląda to dużo mniej efektownie. Fajna jest jeszcze ta klatka, łatwo ją sobie możemy otworzyć.
No i gdzieś tam e, jako minifigurka, ale też element otoczenia występuje nasz szkielecik, kościotrup. On już ma takie rączki w nowym stylu, czyli możemy sobie ze spokojem to ustawić tak, jak nam się podoba. I mamy ciekawy element nadrukowany. Fajne jest to, że nie ma tutaj żadnej naklejki. To jest ciekawa odskocznia do tego zestawiku Pościg w Ninjago City, gdzie <laughs> naklejek było od groma. Fajna, fajna sprawa. Szkieleciki zawsze w cenie. Co jeszcze można opowiedzieć pokrótce o tym seciku? No piękna kolorystyka. Wy wiecie dobrze, jak ja lubię te takie e, zielonkawe, piaskowe, trochę zgniłe kolory, piaskowe elementy, te ludziki tutaj gdzieś jako wykończenie tych wrót. Super, super rzecz. Masa przydatnych elementów, naprawdę masa. Ja też się tak zastanawiam, może po prostu nie kojarzę, ale wydaje mi się, że ten elemencik, gdzieś tam płytka dwa na dwa, e, tylko z dwoma studami, to jest jakaś nowość, bo wcześniej tego chyba nie widziałem w żadnych zestawach. Jeżeli się mylę, to oczywiście mi napiszcie. Sama ta klatka również przypomina mi inne tego typu konstrukcje. Gdzieś tam w tym e, ekstremalnym niszczycielu Jestro coś podobnego wydaje mi się pojawiło. No cóż tu więcej można powiedzieć. Fajne funkcje bawialne, chociaż nie ma ich powiedzmy też aż tak dużo, no bo <laughs> co, ta klatka, ten delikatnie trzęsący się mostek i gdzieś ta jaskinia, w której można się ukryć. Ja zawsze trochę ubolewam, jak dają nam futrynę, a nie dają drzwiczek, no bo później nie możemy sobie za bardzo poeksperymentować. Też jak patrzyłem sobie na pudełko, wydawało mi się, że tej roślinności jest tutaj więcej, a jest tak akurat, tak na styk można powiedzieć. Może by się przydał tu jeszcze jeden listek palmowy, no ale już im darujmy. Mamy gdzieś tam jeszcze gratisową lianę, także możemy sobie o na przykład tutaj podczepić i wtedy jakaś minifigurka tutaj niczym Indiana Jones mogłaby się dostać do tych wrót. Fajnie jest zaczepiony, podczepiony ten liść. Możemy go sobie dowolnie manipulować, bo pod spodem jest staw kulkowy. I to chyba tyle z najważniejszych rzeczy, które chciałem opowiedzieć o tym seciku. Czas na kozackie minifigurki. Zacznijmy od najstarszych, a więc Mistrza Wu, chociaż kto wie, nie wiem ile lat ma Garmadon, może są w porównywalnym wieku. No i w zasadzie ten Mistrz Wu nie bardzo nam się zmienił, jeżeli chodzi o klasyczną serię Ninjago. Oczywiście jest troszkę inny nadruczek mimo wszystko, ten kubraczek, no i szczególnie już ta dziwna tunika materiałowa. Ja powiem Wam średnio, średnio polubiłem ten e, eksperyment.
To już się pojawia coraz częściej, no bo Joker również miał ciekawy taki surdut, gdzieś tam frak, który się kończył daleko, daleko poza jego nóżkami. To nam bardzo, ale to bardzo ogranicza swobodę ruchów. Pod tą sukieneczką, tak to nazwijmy, są oczywiście zwykłe, nienadrukowane nóżki, ale jeszcze zobaczmy, jak ten mistrz Wu wygląda gdzieś tam bez brody, bo ona nam dosyć dużo zasłania. No nie powiem, jeżeli sobie połączymy właśnie tą sukieneczkę z torsikiem, wygląda to bardzo, ale to bardzo atrakcyjnie. Nie macie takiego wrażenia, że ten mistrz Wu nie bardzo się zmienił i nie jest czymś takim super unikatowym dla serii Ninjago Movie, bo pchają go właściwie do co drugiego niemal zestawu. Nie mam pojęcia, co zrobiono z tymi włosami Kaja, ale przypomina mi to, nie wiem, jakiegoś Vegetę po przejściach, tego wiecie, z Dragon Ball Z. Kurczę, chyba przesadzają czasem z tymi fryzurami. Dużo bardziej podobała mi się ta gumowa fryzurka Kaja e, gdzieś tam z tej ostatniej fali LEGO Ninjago. Jeżeli zaś chodzi o główkę, fajną robotę robi ten plaster gdzieś tam. Mamy też alternatywny wyraz twarzy, już taki dość zakłopotany. No kojarzy mi się to właśnie z jakimiś kreskówkami, kiedy postać zrobi coś głupiego. No torsik jest przepiękny, zobaczcie na te złote koszulisko gdzieś tam wykukujące spod tego kimono, czy też tego płaszcza, no cokolwiek to jest. Jest ładny pas, a to co zrobili z nóżkami, nie wiem czy to jest widoczne, to już jest absolutny majstersztyk. Czy widzicie tam takie małe czerwone rąbki? Super, super rzecz. Jeżeli chodzi o trzymacz na bronie, jeden z moich ulubionych, nie ten taki okrągły. Naramienniki też niczego sobie. Weźmy sobie w ogóle tego Kaja jeszcze rozbierzmy, żeby zobaczyć, co tam ma z tyłu. Fajny, fajny znak. Czy to jest coś podobnego, co miał na sobie nasz mistrz Wu? Zerknijmy. No, dosyć podobna rzecz, nawet chyba niemal identyczna, z tym, że tutaj to jest jeszcze wpisane w jakąś figurę wielokątną. Ciekawe, ciekawe, czy to jest jakiś nowy znaczek wspólny, coś jak kiedyś e, Łukru, ale tutaj się nie wypowiadam, bo wiecie, że bardzo kiepsko kojarzę tą fabułkę. Właśnie dlatego cieszę się, że będzie ten nowy film, e, gdzie mam nadzieję, że podobnie jak w przypadku The Lego Batman Movie, nie potrzebuję niczego więcej do zrozumienia tej fabuły poza właśnie informacjami zawartymi w obrazku. No i dżunglowy Lord Garmadon. No powiem wam, że on robi, robi wrażenie. To jest taki typowy Badass, można powiedzieć. To jest też pierwsza moja figurka piętrowa z dwoma torsikami, więc możecie sobie wyobrazić, jaką frajdę sprawiło mi właśnie złożenie tego jegomościa. Weźmy mu te jego cztery katany. Sam zestaw jest wręcz wypełniony tymi katanami, bo w sumie mamy ich chyba sześć. To dobrze, to dobrze, bo możemy sobie ujednolicić broń w naszych mockach. Jak wygląda dół? Solidnie. Lubię, jak z torsika do nóżek ciągnie się jeden motyw, w tym przypadku ten niebieski pas. No i zobaczcie na tą zaciętą minkę. Ja się trochę boję, że zrobią z tego e, głównego ciemnego bohatera taką, można powiedzieć, maskoteczkę, takiego śmieszka, a i mimo wszystko chciałbym, żeby to pozostała jakoś tam bardziej mroczna postać, no bo jej wygląd tutaj zasługiwałby na naprawdę szwarc charakter i złe intencje. Tak mi się wydaje, że czasem te animacje mogą troszkę ich, mm, można powiedzieć, scukierkowić. Tak jak tą Lego City Policję. <laughs> Pamiętacie te moje dziwne zawsze neologizmy. Fajnie, fajnie to też wygląda z tyłu. Z powodzeniem ta minifigureczka, ten torsik może funkcjonować osobno, chociaż widzimy, że tutaj wyraźnie coś więcej jest potrzebne i ładnie nam się ciągnie ten kaloryfer jeszcze, jeszcze wyżej. Brązowa czapeczka. Dobrze, że mam tego mechanicznego smoka, bo tam dostanę Garmadona w tej takiej podstawowej wersji. Tutaj mamy wersję dżunglową. Ładna, ładna mini pelerynka. Zawsze to coś nowego. Co ja mogę tutaj powiedzieć? Fajny, klasyczny pomysł na zestaw. Nie wiem, czy pamiętacie, w Ninjago już pojawił się jeden pojedynek na moście. To był taki naprawdę malutki zestaw, no ale oczywiście tutaj różnice są dosyć spore. E, możemy sobie bardzo dużo zdobyć elementów takich skalnych. Sama budowa tego mostku <laughs> jest nieco nużąca, bo jak sobie wkładamy te wszystkie techniksowe elementy właśnie w te trzymacze, e, razy czternaście, no to <laughs> trochę się odechciewa, ale to jest taki najtrudniejszy moment, bo ogólnie całość buduje się całkiem przyjemnie. Cztery minifigurki licząc tego szkielecika, na pewno ta jest bardzo dobra. Te również prezentują wysoki poziom, a szkielety zawsze się oczywiście przydadzą. Fajna kolorystyka, trochę tej roślinności, no i to chyba byłoby na tyle. Polecam ten secik mimo wszystko. W zasadzie nie wskazałem żadnych szczególnych wad. Jeżeli właśnie potrzebujecie jakichś elementów albo lubicie, tak jak ja, takie klimaty właśnie gdzieś tam dżunglowe, będziecie zadowoleni. Rzut okiem na dodatkowe elementy.
Nic szczególnie przydatnego. Oczywiście to wszystko jest względne, bo kiedyś akurat może takiego serka albo pręcika nam brakować. Tak więc tutaj nie ma mowy o podwyższeniu oceny za elementy dodatkowe, ale też nie ma mowy o jej obniżeniu w żadnym razie. No i co? Mamy już za sobą drugą recenzję zestawiku z LEGO Ninjago Movie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i piszcie w komentarzach, czy zakupicie sobie ten secik Upadek Mistrza, czy raczej zbieracie na tą waszą wymarzoną perełkę. Cześć! Do zobaczenia w kolejnych dniach!